Z Ewangelii Świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Zmartwychwstały Chrystus staje pośrodku uczniów i tchnie na nich ducha. To tchnienie jest wyraźnym nawiązaniem do ducha ożywiającego w czasie dzieła stworzenia opisanego w Księdze Rodzaju. Jak wówczas Bóg tchnął ducha i ożywił człowieka, tak teraz Jezus tchnie ducha na uczniów i ich ożywia. Tak, ożywia ich, bo byli oni po tym wszystkim, co się zdarzyło, zdrętwieli, zdrętwieni, sparaliżowani. Byli skostniali ze strachu. Chrystus wchodzi w tą ich konkretną sytuację. Siedzieli zamknięci, pozbawieni jakiejkolwiek chęci do działania. W tę konkretną ich rzeczywistość, w ten konkretny ich stan wchodzi Chrystus i tchnieniem przywraca im władzę. Przywraca im władzę. Przywraca im ich chęć, ich pragnienie. Na nowo powracają do życia. Kruszą się ostatnie łańcuchy, którymi byli skrępowani. Powracają do życia bardzo skutecznie. Całe dzieje apostolskie o tym nam mówią, jak skutecznie wyzwolili się za sprawą tego tchnienia ze swoich lęków. Zauważmy, że ewangelista używa tu szerszego określenia. Nie mówi tylko o apostołach, ale mówi o uczniach. To bardzo ważne dla nas. To wskazuje, że nie jest to tylko czas apostołów.
Tamten wieczór dokonuje się nadal w czasie Kościoła. Tamten wieczór to także mój wieczór, mój czas. Tak jak wtedy Pan tchnął ducha ożywiającego na apostołów, tak teraz Pan tchnie ducha ożywiającego na mnie. Tchnie na mnie ducha mądrości, rozumu, męstwa, bojaźni Bożej. Otrzymałem jako człowiek wierzący tego ducha, te jego dary w sakramencie bierzmowania. Przeżywając uroczystość zesłania Ducha Świętego, warto sobie postawić pytanie, na ile korzystam z tych darów, które otrzymałem. Warto się zapytać, na ile proszę o te dary, stając wobec konkretnych wydarzeń życiowych. Na ile korzystam z tych darów, stając wobec konkretnych wydarzeń, które może nieraz, tak jak apostołów, napawają mnie lękiem, niepokojem. Warto sobie postawić takie pytanie, kiedy stykam się z konkretną swoją codziennością. Warto postawić sobie pytanie w kontekście przeżywanej uroczystości, czy sakrament bierzmowania nie był tylko kolejną, mniej bądź bardziej uciążliwą formalnością, którą trzeba wypełnić. Niech to, co stało się z uczniami, pełnymi lęku, tam w sali na górze, to, co się stało z nimi za sprawą Ducha Świętego, będzie dla mnie zachętą do przeżywania tej uroczystości z głęboką wiarą. Niech będzie dla mnie zachętą do zwracania się, do prośby, do dary Ducha Świętego, do przyjmowania tych darów Ducha Świętego.